Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku z gry Rimworld na modach ze wszystkimi dodatkami. Nagrywam to od razu po poprzednim odcinku, co pewnie się domyśliliście, widząc, że zapisałem dopiero grę. Witam was bardzo serdecznie. Na wstępie polecam komentować, subskrybować, łapę w górę, nie żałować, bo myślę, że warto. Myślę, że warto. No i chyba skoro też oglądacie, jesteście na tym filmie, to czymś was zaciekawiłem, także polecam. <laughs> Polecam, no tyle słowem wstępu. Przejdźmy dalej do wydobywania. Przydałoby się to wszystko zrobić w miarę najszybciej, jak tylko będziecie w stanie. I myślę, że będzie na pewno w porządku. Przemierza okolice. Witamy serdecznie. Odejdźcie stąd, proszę. Bez atakowania nas i będzie w porządku, tak myślę. Jeżeli chodzi o fuel, 2,5 tysiąca, także jest bardzo ładne. Bardzo ładnie to wygląda. OBLĘŻENIE. Ok, przejdź do lokacji. Ole, ile ich tutaj? Tekini. Kurde. No dobra. I to jest OBLĘŻENIE, czyli oni będą mortary stawiać, jak rozumiem. Pytanie się pojawia, czy mają jakąś broń? Nie mają broni dystansowej, przynajmniej nie widzę na chwilę obecną, co mnie bardzo... O właśnie, możemy tak wszystkich... Dobrze. Dobrze. Jak tak, to dobrze. O, metal tu jest. <laughs> Fajnie. Jadeit nawet. Dobrze. W takim wypadku ja bym prosił, żeby Sally, ciebie, mój drogi, prosiłbym przypisz do grupy drugiej, kontrolnej. I ty będziesz eskortować. Jeżeli chodzi o twoją energię, niestety jest na dość niskim poziomie. Postwalk, okej. Niestety, tak to wygląda. Z nadzieją, że nic wam się nie stanie. Podstawy mikroreaktoru. O, dobrze. No co mnie to obchodzi? <laughs> Tak na dobrą sprawę. Patrzcie, oni tu budują. Ile macie tego? Wzmocniona lufa. Napalm. Dobra, Sally, idź. Idź, psia psiółko moja kochana. I właśnie. I co? Aha, okej.
Jesteś w stanie atakować w ten sposób, czy nie do końca? No podejdź psie. Dobra. Dobra, jeden nie żyje, także jest nieźle. Dobra, to gdzieś tam poleciało w ogóle daleko. Czyli tak jest nieźle. Okej, teraz ty, ziomek. Okej, cofamy, cofamy, cofamy. I teraz wy wszyscy. Dobra. Nie, Sally, ty nie atakuj. Strzelaj bez rozkazu. Skup się tylko i wyłącznie na ucieczce. Mam nadzieję, że ci się uda. Ej, wy sobie dobrze radzicie. Bardzo dobrze powiedziałbym nawet. Na dobrą sprawę możemy was wszystkich zaprosić tu bliżej. Też nie będzie to stanowiło problemu jakiegoś specjalnie dużego. Zróbmy to nawet w ten sposób. Okej. I teraz, Drizzt, ty idziesz tu. Trusalt, ty idziesz tu. Mo tu. Ty tu. Jackalope idziesz tu. Okej. Pozostaw otwarte. Jest git. No jest ładnie. Dobra. Będziemy ich tutaj.
I teraz tak. Proces sądowy nie. Chciałbym. Karmienie krąg, wezwij wsparcie. A gdzie? O, jest dowództwo bojowe. Zrób to. Git. I teraz chciałbym zobaczyć, co to dokładnie daje. Miarkowany duża wygoda, bardzo imponujący, dobry pogrzeb. Nie do końca wiem. O, opinia mojej kochanku Fa. Tanie. Co to dowództwo bojowe mi daje? A, czas rzucania 0,5 sekundy, wzmocnienie umiejętności bojowe wszystkich w pobliżu, okej. Okej. Ładnie. Nie, panie. Panie kolego. Nie, ziomek. Weź się. Fishbin. Dobra, idzie naprawdę ładnie. Jeżeli chodzi o twoje zdrówko, jest nieźle. Przebite na wylot dalej jest. Patrzcie na to. Oj, oj, oj. To jest problem mały. Git. Ty masz broń? Masz broń. Wyposaż to, proszę. Uciekają. Pięknie. Nie, nie, ziomek, ty tego przede wszystkim. Może nawet tego możesz atakować. Git. Dobra. Duże ryzyko załamania. Git jest. Generalnie tak jest git. Teraz tak. Ciebie uwięź. Ciebie uwięź. Ty uwięź. Git, git, git. Następnie wy, koledzy moi sympatyczni, idziecie tu. Mo, ty uwięź.
Pięknie. Kolejny został pokonany. Was tak naprawdę można już wypuścić. Co to jest? Mechanoid Egg. Okej. Okay. Between two eggs. Okej. Ciekawe. To są jakieś jaja mechanoida. Generalnie można je połknąć, zjeść sobie. Kwestia jest tego, że po zjedzeniu mogą w pewnym stopniu uzależnić. Ciekawe. Dobra, wy się bierzcie do roboty. Trzeba to naprawić. Stwórz kopię tutaj. Jeżeli chodzi o drzwi. Możemy to zamknąć już. Dobra. I teraz tak. Zdrówko. Śmierć za 5 godzin, postać, strzelectwo. Masz fajne strzelectwo, także fajnie by było, gdybyś to z nami tutaj był. O, proszę, ślama zaraz tłumiona psychika. Okej. Więzień. Ciebie możemy zrekrutować, bo dlaczego nie? Ty, moja przyjaciółko sympatyczna, pokaż, kotku, co masz w środku. Też zwierzęce, też rzemiosło. Okej, jest to człowiek kret. Także wydaje się fajnie, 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 fajnie. Także ciebie też spróbujemy zrekrutować. Kolejny postać. Wszyscy macie fajne strzelanie. W sensie lubicie strzelać. Bardzo mnie zastanawia, dlaczego wam nie pozwalali, ale okej. Dobrze, Strusalt. Może tak. Ty 5 godzin, ty 3 godziny. Także tu by się przydało. Właśnie, ty 8 godzin. Sally, Strusalt. Tobie się nic nie dzieje. Deadlift możesz wrócić. Tobie też raczej nic nie będzie. Także koagulacja. Boże, komu? Tobie. Jackalope. Fajnie. Pięknie. Także tobie już nic nie będzie. Możesz wracać do swoich zadań. Następnie koagulację zrobimy na tobie. A ty? Ciebie po prostu leczymy. Pięknie. Myślę, że jest w porządku. Build a copy. Za mało w magazynie metalu. No właśnie, to jest ten problem.
Meble. Stół 2x4 z obsydianu. Chociaż nie, no kurde, nie zmieści się. Stół 2x2, 1x2. Niech będzie. Tylko nie z metalu, a właśnie obsydian. I macie tutaj jeszcze krzesełka z drewna. A także może ogarniemy wam tę komodę. Git. A ty psioka możesz odesłać, żeby się naładował. Co ty robisz? Ty leczysz, ty szukasz celów, to idź sobie. Zasiew drzew, no to to mamy. Dobra, ten już jest stabilny, ten już ta jest stabilna. Git. I teraz tak, to wszystko prosiłbym, żebyście poprzenosili. Fajnie. Okej, śmiertelna choroba. Noob. Zobaczmy. 2 godziny, kurde. Wiesz co, ziomek? Koagulacja, bo tak naprawdę to jest jedyna opcja, żebyśmy jakkolwiek może ci pomogli. Nie, dobra. 5 godzin i to już postrzelenie. Pięknie. Ty sam się opatrz. Ładnie, ładnie. To nam się bardzo podoba, co tu się stanęło. To zostanie wszystko przeniesione w najbliższym czasie. Co to jest? Cigarettes. Ok, mroczne wizje. Ok. No niestety, tak też się zdarza. Belarus. Myślałem, że to jeden z nich gdzieś odszedł, nie? A to by było dość problematyczne. Konwertuj. Kogo najbardziej chcemy? To jest dobre pytanie. Kto najszybciej zostanie? Okej, Sally. Shield. Chyba Shielda chcemy nawet najbardziej. Proszę, zrób to. O ile oczywiście będziesz w stanie. Pięknie. Z 85 do 35%. Pięknie. Zauważyło minerały. Przejdź do lokacji tutaj. Szafiry osadzone w skale. Bardzo fajnie. Okej, Jackalope. O, ciolało. No niestety, zdarza się. Następnie Sally, proszę, jak już sobie ten, to prosiłbym, żebyś jeszcze to ogarnęła. Szał wiewiórka. Przejdź do lokacji. Okej. Niech tak będzie. Zdarza się. Czep. Okej, Jackalope. Ty niestety nie, to ty idź chociaż.
No, atakuj wiewiórkę. Zobaczmy, jak to pięknie wygląda. Super, wspaniale. <laughs> Tyle z tego by było. No dobra, niech będzie. To też chcemy pilnie transportować. Bardzo proszę. Gdzie jest tu? Ok. Nie chcemy, żeby to nam tutaj leżało. Troszkę trupków już mamy. Jest nieźle. Jest naprawdę nieźle. I zakażenie. Ok. Lewe płuco. Shield. Niedobrze. Niedobrze, że to akurat lewe płuco jest. Lecz po prostu z bronią, z tymi. Pięknie. 62% odporność wzrasta. Z nadzieją, że będzie lepiej. Dobra, jeszcze tutaj ogarniemy troszkę podłóg, jak tak. Betonowe chociaż. Tak, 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 to zróbcie i będzie ok. Ruszas, prosiłbym, żebyś... Sprzątanie. Potrzebny materiał. No tak, nie mamy metalu. Ja mądry zrobiłem. <laughs> A ja mądry zrobiłem te. Obsidian tile. W ten sposób. Ok. A ja mądry zrobiłem metalowe rzeczy do ogarnięcia. I następnie to jeszcze ogarnij. Brak przestrzeni magazynowej. To jest dość duży problem. I to jest ogarnięte. Zła opinia 7. Postępy w badaniu monolitu. Drizzt czyni postępy w badaniu monolitu. Struktura łączy naturalną przestrzeń z pustką, czyli wymiarem ukrytym w podstrukturach czasoprzestrzeni. Jakiś potężny umysł w pustce wpływa na naszą rzeczywistość. To dalej badać monolit. Dobrze. Czyli do lokacji, czy... Study. Okej. Okej. Nie jest źle. Mistrzowski przedmiot. Stół. No, powiem wam. Macie farta. Tak bardzo. <laughs> Dobra, to mamy ogarnięte. Powinno być troszkę lepiej. Zobaczmy. Nie to. Zdrowie. Zakażenie. 27. Pięknie, pięknie, moi drodzy. Raczej z tego wyjdzie. Raczej nie będzie z tym problemu. No i nie mamy drewna na komodę. Zetnij drzewa. Cyk, fuch, poszło. I tu też raczej poszło. Ogarnąłeś swoje mroczne wizje, co nas bardzo cieszy. Teraz mikroelektronikę sobie badamy, także jest nieźle. Jackalope sobie działa tutaj, to też nas bardzo, bardzo cieszy. Sally. Dobra, ty chyba już to ogarnęłaś, co? Tak, już naprawiłaś ziomeczka. No właśnie, nie mamy metalu. Skąd wziąć metal? Tu gdzieś był. Tutaj, okej. Kruszas. Konsumuje prosty posiłek, buduje, stoi.
Pije piwo. Aha. Inspiracja sztuką Strusalt. Pięknie. Kolejny poziom społecznych. Mój ma wysoki poziom społecznych. Naucza strzelectwa. O, proszę. Fajnie. Fajnie, fajnie. Brak przestrzeni magazynowej na tego typu rzeczy. No wiemy, wiemy, gro. Niestety wiemy. To przenieś. Pilnie transportuj. Ty. Oswajanie. Czy to jesteś w stanie ogarnąć? Byłoby fajnie. Pamiętacie, gdzie miał być szpital? Chyba tutaj, co? <laughs> Nie jestem teraz pewien. <laughs> Obstawiam, że tu, obstawiam, że tu. Już aż tak źle chyba ze mną nie jest. Stwórz kopię. Następna. Infestacja. Jump location. Tutaj. Nie, kuźwa. Nie podoba mi się to wcale. Dobra, Sally, ty idziesz eskortować. Ty idziesz tu. Jackalope też tak naprawdę idzie tu. Drizzt idzie tu. Ruszas, raczej nie potrzebujemy ciebie. Mo, ty idziesz tu. Nick, też idziesz tu. Ty idziesz tu. Deadlight. Roof tier, okej. Bellerose, ty tak naprawdę masz walkę wręcz. Co możesz? Włócznia. Chyba włócznie. A następnie przyjść tu. I ty też idziesz, ziomek, tutaj. Wszyscy, którzy możecie, idziecie walczyć. Dobra. Powinno być dobrze. Jackalope idziesz jako pierwsza. Sally. Wszechobecna nuda. Okej, no i właśnie Sally. Niestety jako pierwsza też będzie przez to narzekała. Okej, tu się pojawiają, pojawiają, pojawiają. Dobra. I teraz zamontuj na to, zrobimy w ten sposób. Ty chwilowo zrób to. Okej. Pięknie. Teraz tak, ty idziesz tu, ty idziesz tu. Belarus raczej w takim wypadku nie będziesz nam potrzebny, aż tak mocno przynajmniej. Ok, i tu zrobimy w ten sposób i powinno być git. Dobrze, to pozostaw otwarte. Ciebie robimy tak. Pięknie. Kolejną rzecz, nie mogę w żaden sposób tego ogarnąć. Dobra.
Jest nieźle. Jest nieźle. Tutaj dwa mniejsze się mieszczą. Ale do dużych jeszcze nie doszło. W razie czego postawimy, nie wiem, Jackalope chociażby. Na razie nie. Dobra. Jest nieźle. Jest naprawdę nieźle. Trusalt wyższy poziom zdobył. Bardzo ładnie. Podnoszące nawet jest przetłumaczone ładnie. No dobra. Chyba się udało. Okej. Teraz Drizzt. Koagulacja, self-coagulation. Dasz radę? Nie, nie dasz rady. Dobra. Bym, bym, bym. Dobi. Dobi. I tu wszyscy. Pięknie! Moi drodzy. Szczerze, ta kolonia idzie mi zajebiście. <laughs> Uwielbiam to, naprawdę. Tak, to porozwalajcie, bo tego nie potrzebujemy tutaj. A, proszę, nawet to nie zostało jakoś specjalnie uszkodzone. To sobie pozanoście. Wspaniale. Świeże nieschłodzone zepsuje się za 15 dni. Wciąż się rusza. No dobra, ale tego tak naprawdę jest ładnie. Jest wspaniale, kurde, powiedziałbym. Jest naprawdę w porządku. Ostatnio też udało nam się przecież sprzedać parę tych. Trochę mięsa insektoidów. Także jest super. Metal. Ile ja mam metalu? Nie mam wystarczająco metalu, by trwonić go na takie rzeczy. Okidoki. Dobrze. Moi drodzy, bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Ja niniejszym dziękuję wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapy w górę nie żałujcie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Hej!